Cześć, z tej strony Kuba z bloga amator planszówek kropka p l. Na wstępie chciałbym Wam podziękować za ciepłe przyjęcie mojego pierwszego materiału. Dało mi to strasznego kopa do dalszej produkcji i mam nadzieję, że dzisiaj zaserwujemy Wam trochę lepszą jakość niż ostatnio. Jako że to będzie moje drugie nagranie, to dzisiaj porozmawiamy sobie nie o jednej, a o dwóch grach. Azul i Sagrada to ciekawe gry rodzinne z kategorii gier abstrakcyjnych. Myślę, że w sieci powiedziano już o nich wszystko, ale został jeden ciekawy temat. Którą z nich wybrać? Która jest lepsza? Cóż, przenieśmy się na stół. No, jesteśmy już przy stole. Azul i Sagrada to naprawdę proste gry rodzinne, do których zasady znajdziecie między innymi na moim blogu. Linki do szczegółowych recenzji podrzucę Wam w opisie. A co dokładnie przyjdzie nam robić w tych dwóch pozycjach? Cóż, twórcy obu gier postawili na majsterkowanie. Azulu będziemy wykładali ściany płytkami azulejos, które są bardzo dobrze znane wszystkim osobom, które miały okazję odwiedzić Portugalię. Te charakterystyczne, wzorzyste płytki pokrywają nie tylko wnętrza domów i miejsc publicznych w Portugalii, ale znajdują się także na elewacjach budynków, co tworzy naprawdę piękne widowiska architektoniczne. Z drugiej strony mamy Sagradę, Sagradę z wiecznie niedokończoną katedrą, Sagrada Familia. To wspaniałe miejsce może się pochwalić między innymi pięknymi witrażami, które w cudowny sposób oświetlają całe wnętrze. No ale dobra, w jaki sposób takie rzeczy udało się przenieść na planszę? Czy w ogóle było możliwe stworzenie klimatu wykładania kafelek albo budowy witraży? Właśnie dzisiaj porównamy sobie te obie gry i odpowiemy sobie na to pytanie, która z nich jest lepsza i lepiej radzi sobie z postawionym tematem. Dobra, przejdźmy do konkretów. Jak już wspomniałem, zasady obu gier znajdziecie między innymi na moim blogu. Są one naprawdę proste i w bardzo dużym skrócie. W Azulu będziemy zbierali z warsztacików płytki, które przeniesiemy na swoje planszetki graczy. W sposób, w jaki je przeniesiemy, przyniesie nam odpowiednie punkty zwycięstwa. Natomiast w Sagradzie każdy gracz będzie wyrzucał odpowiednią ilość kości, z których wszyscy będą dobierali dla siebie kosteczki i układali je na planszetkach witraży. Na koniec oczywiście będziemy zbierać punkty zwycięstwa. W takim bądź razie, co te gry robią dobrze, a co źle? Cóż, dużą zaletą obu tytułów jest prostota.
Czytając instrukcję nie powinniście się pogubić i nawet mniej zaawansowani gracze szybko załapią, o co tutaj chodzi. Może nie są to gry dobre jako stricte pierwsze tytuły, ponieważ warto by było już zagrać w coś innego wcześniej i to nie tyle dlatego, że się połapać w mechanikach rozgrywki, ponieważ mamy tutaj dość oryginalne rzeczy, ale żeby nauczyć się rozumieć instrukcje. Kilka gier ogranych wcześniej bądź przytoczone zasady przez innych graczy pomogą wam zrozumieć wszystko, co jest w tekście. Natomiast te gry nie są skomplikowane i bez problemu wciągniecie nowych graczy. Nie ma tu jakichś większych, zaawansowanych strategii, ruchów, których nie można ogarnąć. W zasadzie dobieramy interesujące nas kolorowe elementy i wykładamy je na swoją planszetkę. W tym cała magia. No i tak, może zacznijmy od wykonania obu gier, ponieważ zarówno Azul, jak i Sagrada, gdy trafiły na rynek, były promowane jako gry piękne, takie, które miały powodować efekt wow. I powiem wam, że cóż, pierwsza na mój stół trafiła Sagrada i praktycznie za każdym razem, kiedy trafiała na stół, wszyscy mówili, jakie to piękne, rany boskie, to jest cudowne, te kolorowe kosteczki, te witraże, ale to wspaniale wygląda. Jakiś czas później do kolekcji trafił Azul i sytuacja się powtórzyła. Znowu było to samo. Kurczę, ale to jest ładne, jak to wygląda. Te płytki, przecież to jest cudowne. Cóż, te płytki faktycznie są fantastyczne, tylko trzymajcie je z dala od dzieci, bo jak na nie patrzę, sam mam ochotę zjeść jakiegoś cuksa i przez pomyłkę pewnie kiedyś którąś pomuldam. Oby nie. No ale dobra. Wykonanie. Na pierwszy rzut oka obie gry są fantastyczne, ale niestety wydawcy nie uniknęli pewnych drobnych problemów. W przypadku Azula możemy mówić o niestety dość słabo przemyślanych planszetkach. Dlaczego? Ogólnie ich stylistyka jest bardzo ładna i nie można się niby do niczego przyczepić, ale mają jeden zasadniczy problem. Podczas rozgrywki wykładamy na nie płytki. Te trzymają się całkiem dobrze, ale trafia na nie także mały znacznik punktów. Niestety, każde uderzenie w stół, lekkie szarpnięcie, poruszenie planszetką powoduje, że ten mały znaczniczek ucieka i w tym momencie dochodzi do sytuacji, kiedy się ciężko połapać, ile miałem punktów, czy przypadkiem mi się nie przesunęło. No to jest element lekko nieprzemyślany, ale to jest też jedyna rzecz, do jakiej mogę się przyczepić w Azulu. Dlaczego? Zacznijmy od tych kafelków, które są tematem tej gry. Nie można było ich zrobić źle, ponieważ jakikolwiek błąd przyniósłby porażkę całemu tytułowi, a tutaj wydawnictwo wyszło idealnie z tego zadania. Żetony, kafelki wykonano prawdopodobnie z czegoś na wzór żywicy, przynajmniej tak ten plastik wygląda, to tworzywo. Są naprawdę piękne, ładnie się błyszczą, naniesione na nie wzory nie powinny się ścierać, przynajmniej niezbyt szybko. I kurczę, to jest naprawdę ładne. Tak samo mamy tutaj bardzo ładnie wykonane warsztaciki z tektury. Tektura jest solidna, nic się nie powinno psuć. Do tego dochodzi wypraska, która może nie jest fenomenalna, znajdą się na rynku lepsze, ale ma miejsce na wszystko. Mamy miejsce na nasze warsztaciki, mamy miejsce na woreczek z płytkami. Po prostu jest dobrze. Do tego dochodzi całkiem ładnie wykonane pudełko. Co jest interesujące, wzór przypominający bardziej y, tradycyjne azulejos znalazłem ostatnio w kuchni znajomych. Jeżeli się uda, wkleję wam gdzieś tutaj zdjęcie tego, bo byłem w ciężkim szoku. No dobra, czyli Azul jest całkiem ładny. A jak jest w przypadku Sagrady? Tutaj niestety efekt pierwszego spojrzenia jest naprawdę świetny. Mamy cudowne kolory, kosteczki. To jest kwintesencja tej gry. Te kosteczki po prostu są śliczne, dopóki się im nie przyjrzymy. Niestety widać, że są robione dość niskim kosztem i w niektórych są przytarte oczka, są lekko przestawione. Podobnie sprawa się ma z tymi szklanymi znacznikami. Znaczniki prestiżu wykorzystujemy do kupowania narzędzi. Ponownie przy pierwszym wykonaniu, wy, <laughs> wykonaniu, wyciągnięciu ich z pudełka mamy prawdziwy efekt wow. Kurczę, piękne szklane żetony. Patrzy się na nie cudownie, ale znów, gdy się bliżej przyjrzymy, możemy na niektórych znaleźć nieusunięte zakończenia po odlewaniu. Wygląda to troszkę mało estetycznie, ale nie kuje aż tak bardzo w oczy. Cóż, w przypadku Sagrady otrzymujemy także planszetki naszych witraży. Te ponownie wykonane z bardzo solidnej tektury są solidne i mimo wielu rozgrywek jeszcze nie znalazłem na nich żadnych elementów uszkodzonych, więc myślę, że jest dobrze. Więc tak. Wykonanie obu gier stoi na dość zróżnicowanym poziomie. Azul może być stawiany jako wzór, nie licząc tej nieszczęsnej planszetki, którą, no tak, można naprawić, ponieważ wydawca pomyślał o dodatku zawierającym plastikowe osłonki z wyżłobieniami, ale cóż, kiedy nagrywałem tę recenzję, to widziałem, że te dodatki kosztują około stu złotych, więc za cztery plastikowe tacki, no nie sądzę. Wolę kupić inną grę. Cała reszta wzór do naśladowania. Sagrada na pierwszy rzut oka piękna, fantastyczne kolory, świetne grafiki, ale diabeł tkwi w szczegółach. Niestety, wykonanie detali nie powala, ale rozumiem taką decyzję. Jeżeli te kosteczki miałyby być doskonałe jakościowo, jeżeli te szkiełka miały być szlifowane, każde jedno i polerowane, no cóż, wtedy za Sagradę dalibyśmy spokojnie ze sto do stu pięćdziesięciu złotych więcej, a przecież nie o to chodzi, żeby gry były drogie dla samej zasady. Cóż, reasumując, obie gry wyglądają świetnie. Na pewno Azul bardziej się spodoba osobom stawiającym na dojrza- dojrzalszy, nieco bardziej estetyczny design. Ta gra po prostu jest elegancka. Sagrada może komuś się wydawać, że uderza w troszkę kiczowate tony, ale z drugiej strony te kolorowe kosteczki i te planszetki fantastycznie oddają tworzenie witraży. No a jeżeli przechodzimy do oddawania klimatu, to czy można mówić o tych grach, że są klimatyczne? Azul i Sagrada są grami z gatunku tytułów abstrakcyjnych. Co to oznacza? Głównie tyle, że do przedstawionej mechaniki można dokleić dowolny temat. Czy to są płytki w Portugalii, czy kafelki u Janusza na wsi, prawdopodobnie nic by to nie zmieniło. W Sagradzie kosteczki można by zmienić również na coś innego, chociaż muszę przyznać, że w tym starciu Sagrada faktycznie ma trochę klimatu. Cóż, możecie powiedzieć, ale jak klimat? Wykładanie witrażu z kostek, gdzie tu może być jakiś klimat? Cóż, jeżeli o mnie chodzi, to te okiennice wyglądają świetnie, a to, że sobie dokładamy tutaj kolejno kosteczki w odpowiednie miejsca, jedną po drugie, przypomina faktycznie wykładanie witraża. Ba, mi to przypomina lekcję techniki z podstawówki. Tak, jestem tak stary, że miałem technikę w podstawówce i tam robiliśmy witraże. Naprawdę. I wtedy co? Właśnie tak się dokładało kolorowe elementy. Najczęściej były to witraże z bibułek czy z papieru, ale mimo wszystko wklejaliśmy w czarne ramki różne ciekawe, kolorowe elementy, układając z tego fajne wzory. I tutaj Trochę się czuję jak wtedy, kiedy wykładałem te witraże. Co więcej, wydawca pomyślał o klimatycznych narzędziach, które jeżeli używamy, każdy ma swoją nazwę, opis dokładnie co robimy ze szkłem. I to tu naprawdę działa. Jeżeli w coś można się naprawdę wczuć lepiej, to myślę, że w Sagradę. Azul już po drugiej, trzeciej rozgrywce traci gdzieś ten cały temat wykładania płytek i po prostu skupiamy się na tym, żeby zebrać odpowiednie kolorki, ustawić je na planszy i zgarnąć punkty. W sumie gra zmienia się trochę w zadanie matematyczne, w którym szacujemy, gdzie i kiedy dostaniemy ile punktów. Dlatego na tym polu Sagrada jest lepsza. No a cóż, powiedzieliśmy sobie już o wykonaniu obu gier i wiemy, że jest całkiem nieźle. W przypadku niektórych nawet bardzo dobrze. Ale jakie są wrażenia z rozgrywki? Cóż, jak powiedziałem, zasady nie są specjalnie skomplikowane, ale zauważyłem, że Azul sprawia trochę większe problemy. Większe problemy nie przy samej rozgrywce, w sensie elemencie dobierania kafelek czy wykładania ich na planszetce, ale przy punktowaniu. Troszkę tutaj skomplikowano ze zbieraniem punktów, ponieważ wykładając jedną płytkę dostajemy jeden punkt. Jeżeli dołożymy następną i ona przylega do innej, to już dostajemy dwa punkty i tak kolejno, za każdym razem, gdy dołożymy płytkę, musimy dodawać. Problemy się pojawiają, kiedy robi się nam dość ciasno na tej planszetce. W tym momencie zauważyłem, wielu graczy się gubi, o ile przesunąć, co, jak, dopytują. Cóż, może to jest kwestia braku doświadczenia. W każdym bądź razie ten element w Azulu wydaje mi się, że mógł być troszkę inaczej przemyślany, chociaż stanowi on połowę całej rozgrywki, więc no chyba się nie dało. Tak czy siak, kilka partii i ogarniecie, załapiecie, o co chodzi. Niestety Azul cierpi na może nie tyle niską regrywalność, ponieważ za każdym razem płytki na warsztaty dochodzą w różny sposób, ale mimo wszystko zaczynamy odczuwać po kilku partiach, że za każdym razem robimy to samo. Można obrać pewne strategie, nauczyć się co, kiedy, jak układać, żeby wymaksować punkty i w pewnym momencie złapiemy się na tym, że robimy w zasadzie cały czas to samo i niestety trochę gra na tym cierpi. I tutaj przechodzimy do Sagrady, która również ma pewien problem ze zrozumieniem, a może raczej z brakiem uwagi graczy. Wykładając kosteczki, musimy się pilnować kilku zasad. Przede wszystkim kolory nie mogą się stykać ścianka w ściankę ze sobą, czyli nie mogą być dwa czerwone obok siebie, dwa niebieskie obok siebie, mogą po przekątnej. Tak samo nie mogą się ze sobą stykać ściankami cyfry. I zauważyłem, że część graczy ma problem właśnie z tym elementem. I tutaj ciekawostka, jak na razie to same ścisłe umysły wykładają się właśnie na tych liczbach. Cóż, często gramy Z osobami, które faktycznie potrafią w liczby, że tak powiem, i w niektórych grach rozkładają nas na łopatki. Tomek, pozdrawiam. W każdym bądź razie, kiedy przychodzi do wykładania kolorowych kosteczek, zaczynają się problemy. Tutaj nie o Tomku, a o Michale, który ostatnio tak pięknie wyłożył swój witraż, że gdybyśmy grali o przysłowiowe złote majty, to musiałby połowę kostek z planszy trafić, ponieważ ustrzelił chyba ze cztery pary, które nie powinny być koło siebie. Cóż, jak widać, pewne osoby mogą mieć z tym malutki problem, ale to jest szczegół. Większość bawi się naprawdę dobrze. I Sagrada ma jedną bardzo ważną przewagę nad Azulem. Mówiłem, że tutaj przy portugalskich płytkach czujemy w pewnym momencie monotonię. W Sagradzie bardzo sprytnie ominięto ten problem. Dlaczego? Przed każdą rozgrywką losujemy między innymi plany naszych witraży, których musimy się trzymać. Losujemy trzy karty celów, które za każdym razem modyfikują nam punkty, jakie zdobywamy podczas rozgrywki. Punktujemy za różne układy i nigdy nie wiemy, które karty nam wypadną i za jakie układy będziemy zbierali punkty, więc każda rozgrywka polega na czym innym. Jakby tego było mało, każdy otrzymuje jeszcze kartę celu indywidualnego, czyli konkretny kolor, który musi zbierać i za który będzie otrzymywał dodatkowe punkty, a te karty potrafią naprawdę przewrócić punktację do góry nogami. Coś pięknego. Oprócz tego podczas wykładania losujemy również na każdą rozgrywkę trzy oddzielne karty narzędzi. Te również modyfikują zasady gry. Możemy je wykorzystywać, zmieniać układ na naszej planszy. W ten oto sposób gra staje się naprawdę regrywalna. Sagrada regularnie trafia na nasz stół od naprawdę dawna i ciągle nie mamy dość. Za każdym razem bawimy się przy niej świetnie. Cóż, właśnie ten element, ten jeden element sprawia, że Sagrada, mimo iż jest ciężarowo podobną grą do Azula, to moim zdaniem wygrywa. Właśnie dlatego ja osobiście wybrałbym Sagradę i polecałbym tą grę, tym bardziej, że już niedługo ma wrócić do sprzedaży. Niestety, Sagrada przez pewien czas nie była dostępna w naszych sklepach, co świadczy między innymi o jej popularności. Rozeszła się w pniu, a już niedługo znów będzie dostępna, dlatego warto zwrócić na nią uwagę. No ale warto jeszcze napomnieć o jednym szczególe. Azul jest pierwszą z trzech części serii. Niestety nie miałem okazji zagrać w drugą część Witraże Sintry oraz trzecią Letni Pawilon, co mam nadzieję nadrobię, ponieważ z tego co słyszałem, szczególnie ta ostatnia naprawdę rzuca wyzwanie mojej zwyciężczyni.
No to cóż, już wiecie, co ja bym wybrał, a jestem bardzo ciekawy, którą grę wy chętniej byście zagrali, która was przekonuje bardziej tematem. Czy macie obie? Może waszym zdaniem to Azul jest lepszy? A może graliście w nowsze części Azula i podzielicie się w komentarzach ze mną i z moimi widzami tym, czy faktycznie kopią one Sagradę. Komentarze są do waszej dyspozycji. Zapraszam do dyskusji. No i oczywiście bym zapomniał. Jeżeli podobał wam się mój materiał i chcecie ich więcej, kliknijcie subika, dajcie łapkę w górę i komentujcie ile możecie. Jestem ciekaw waszych opinii na temat tego, co robię i jak robię i czy chcecie tego więcej. Wasze opinie pozwolą mi ulepszać kanał i dadzą kopa do dalszej pracy. Dzięki, grajcie w planszówki, cześć!